Narcyz cię zranił, zdenerwował, wykorzystał. Zrobił ci tak dużo rzeczy, których nie lubiłeś. Dlatego teraz chcesz wiedzieć, czy sam posmakował swojej broni. Tak wygląda porażka narcyza. Za każdym razem, gdy narcyz usiłuje wpłynąć na ciebie, niezależnie od tego, czy w sposób pozytywny czy negatywny, to oznaka jego porażki. Wszystko, co robi narcyz, jest oznaką jego porażki. Dzieje się tak, ponieważ narcyz może tylko cię zmanipulować. Wszystko, co może dać ci narcyz, jest iluzją, a to oznacza, że gra już jest skończona. Narcyz jest przegrany, już został pokonany. Każda iluzja się rozpada. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.